Hej wszystkim, z tej strony Sznubis i witam was w kolejnym odcinku z Robloxa, dokładnie Sword Fighter Simulator. Teraz zapamiętałem dokładnie nazwę i mam na wstępie dla was jedną wiadomość. Otóż nagrałem wcześniej jeden odcinek, ale niestety zapisał mi się w jakimś dziwnym formacie, że nie mogłem go zmontować, a potrzebowałem go zmontować. No i niestety zrobiłem lekki progres, ale na wstępie szybko wam to yy, opiszę. Tu wszystkie ulepszenia mam już kupione. Ym, misje mam zrobione. Odblokowaliśmy następną planszę. Następną planszą jest Zatoka Czaszki. No i w tej Zatoce Czaszki zrobiliśmy już dwie bodajże misje. E, tak, u marynarza Lili. Teraz mamy złodziei piratów. I tam jeszcze jest jeden piracik, który daje nam misję na machanie mieczem. Pierwsza misja zrobiliśmy, było trzeba machnąć pięćdziesiąt razy mieczem, a teraz jest druga na pięćset razy machnięcie. Losowaliśmy również jajkami, co zresztą na start możemy zalosować, może będzie coś fajnego. Możemy jednocześnie machać sobie mieczem. Małpy. Mieliśmy tych małp z pięć sześć, bo już wcześniej też machaliśmy. No nie powiem, wolałbym jakiś rzadki, epicki, bo prawdopodobnie on da nam dużo. Ale nawet jeżeli dostaniemy te zwykłe, to sam byk nam daje sześć i pół mnożnika. I nie wiem czemu, ale dostaliśmy, dostaliśmy także tego Festive Kitty, który ma aż mnożnik raz dziesięć. Także jest sporo. Otworzymy jeszcze z dwa jajka w sumie. Hmm, czemu by nie? Dobra, ostatnie. Będziemy cały czas machać, jednak ta moc się przyda, większa, i mamy epicką papugę. I jest super, bo mamy trzy zwierzaczki i jeden dyszkę. O, znowu dostaliśmy Festive Kitty. No ale niestety jest o wiele słabsza. Robimy go, wyposażamy. Nie możemy, dobra, najpierw ich włączamy. Teraz ich wyposażamy. I kurczę, zastanawiam się, czy jeszcze jednego nie spróbować. No, trz-, dobrze. trzy, dziewięć, trzy, siedem milionów. No dobrze, dwa razy mogę otworzyć. Jak się nam trafi papuga. No i dziękuję bardzo. Mamy trzy naprawdę mocne zwierzaczki. Wyposażamy je. Możemy teraz na przykład z błyszczącym, błyszczącym, no błyszczaczu, na błyszczaczu, na błyszczaczu będziemy sobie mogli zwierzątko ulepszyć. Bierzemy na przykład sześć byczków, sześćdziesiąt procent. No i zobaczymy, czy się powiedzie, czy nie powiedzie. Oczywiście nie powiedzie się. W poprzednim, no niestety tym nagraniu, który nam mi źle zapisało, też trochę pokręciliśmy, żebyśmy ulepszyli i teraz nam się udało. Dobrze, na trzydziestu procentach.
Jestem ciekawy, jak to wszystko wygląda. Mam te kociaki. Może się uda kociaki zrobić. No niestety się nie udało, ale zaraz zobaczymy, ile daje te nabłyszczenie u petów. To było cztery i pół na małpie, czyli mnoży nam razy dwa. No nie za specjalnie. Nie będziemy chyba na to teraz zmarnować, powiedzmy, czasu. I oczywiście zmieniła nam się na broń. O wiele lepsza niż mieliśmy. Mamy teraz złote, złoty kawałek. I on ma trzysta mocy, a nasza poprzednia broń, y, którą w sumie udało nam się wydropić i ulepszyć, mieliśmy oko, zrobiłem, które miało siedemdziesiąt dwa procent, a tutaj pierwsza lepsza broń miała od razu sto. I no niestety zbyt późno się teraz zorientowałem, ale zauważyłem, że trzeba przyciszyć trochę grę, bo na poprzednim nagraniu to zrobiłem, a teraz oczywiście zapomniałem i prawdopodobnie gra będzie dla was za głośna aż do tego momentu. cztery minuty, myślę, że nie tak źle, lepiej jak się teraz o tym powiedzmy dowiedziałem niż pod koniec materiału. I tak, Sword Master, zrobiliśmy dla niego drugą misję. Yy, I dobrze, bo mamy tak zwany stały bonus. pięć procent szybciej machamy. Za pierwszą misję mieliśmy trzy procent, także już jest osiem łącznie. I jestem teraz pod wielkim wrażeniem, bo mamy obrażenia w wysokości prawie osiemnastu milionów, a pod koniec poprzedniego odcinka moje obrażenia wynosiły chyba trzy miliony. To te zwierzęta tak musiały aż mi um-, obrażenia zwiększyć. To jest super. I mamy zwi-, ojejku, zwinne ostrze osiemset. No to teraz, teraz ja podchodzę i parę hitków i pyk, pyk i go nie ma, tak? pięćdziesiąt milionów nakrycia, no widzicie? To jest dopiero coś. Dobrze, machamy. Jeszcze tylko siedmiu musimy pokonać. Nie ma problemu. Siedmiu, sześciu. No chyba, że się nie będą, yy, zdążały respić, no to wtedy może być leciutki problem, ale o to bym się nie martwił. Mm, tak. Rapid Box. O, a co to jest? Oj, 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 oj. Aż tak na moc zwiększa o sześćdziesiąt sześć procent? No. To chyba użyjemy sobie, prawda? sześćdziesiąt sześć to dwadzieścia dwa miliony, dwadzieścia trzy powiedzmy. Oho, no laga mieliśmy, super. dwadzieścia trzy, a sprawdźmy z tą bombką. Pewnie nie będzie lepsza, ale dwadzieścia osiem.
O. Wiecie co? Mi się wydaje, że jak teraz sobie walczymy z nimi i pokonujemy, to się bardziej będzie nam opłacało chyba mieć właśnie tą bombkę, bo nam piętnaście procent, tak? piętnaście procent zwiększa obrażenia i moc zdobywania, a to aby zdobywanie mocy. Tak. Ale jednocześnie jak to mam sześćdziesiąt sześć procent, to będę o wiele szybciej zdobywał moc. Co za tym idzie, będę o wiele szybciej zdobywał swoją siłę? Nazwijmy to, że będę szybciej zdobywał siłę. I mamy teraz do zabicia trzech kapitanów, ale mamy ulepszenia i tu właśnie też bym ulepszałem. Możemy zwiększyć moc i miejsce na przechowywanie to jest w sumie trochę bezużyteczne. Bardziej się chyba zwiększanie mocy i prędkość chodzenia na ten moment opłaca zwiększać. No dobrze. Tutaj możemy na razy trzy, nie wiem, podnieść. No i tak w pewnym odcinku to mówiłem, ale w tym tego jeszcze nie, iż yy, prawdopodobnie będzie przechodzić mapę na odcinek, może na dwie, zobaczymy jak to wszystko będzie szło. Będę starał się też między odcinkami robić taki progres, żebyście nie musieli niepotrzebnie patrzeć, jak właśnie teraz macham mieczem i nic mi to nie daje. Będę starał się jakoś tą moc zwiększyć, żebyśmy odczuwali ten progres, bo tak to jedna mapa będzie nam zajmowała dwa trzy odcinki, a jednak warto byłoby zobaczyć ten progres. Człowiek się cieszy, jak widzi progres, bo jak stoi w miejscu, to nie jest zbytnio zadowolony. Ale, ale, mamy bronię. No szkoda, że nie mamy tej lepszej. No cóż, no sobie zrobimy na sześćset. No i, no i tyle w sumie, no. Machamy dalej. O, w ogóle. No, widzieliście? Podszedł, ciachnął, idzie. Tylko że ojejku, zobaczcie, jak on ma zwierzaki. Tam już same legendy są. No, ale będziemy machać, machać, machać. Hmm. Może jednak zmienię na tą bombkę. A ile teraz zostaje? Po siedemdziesiąt trzy tysiące. A teraz? No to dwadzieścia tysięcy to aż taka różnica nie jest, a parę milionów w obrażeniach to jest już różnica. No dobrze, to machamy. Robimy do trzech, do trzech zabitych kapitanów. I zobaczymy, co to będzie. Nie mam pojęcia, czemu mam takie co jakiś czas lagi, zawieszenia jakby internetu. Widzę, że wszystko jest w porządku z internetem, a nagle mamy jakiś dziwny dla mnie problem. No.
Może coś później będzie na te krytyki, bo fajnie byłoby cały czas jednak te krytyki uderzać. Dużo by to nam pomogło. Ale w sumie wiecie co, myślę, czy nie zrobić sobie razy trzy. Hmm. Nie wiem, pomyślę o tym. Może to się będzie opłacało. A, o, musimy oddać. Tak, oddajmy. Heh. Widzicie? Mieliśmy mieczyk, siekierę i mogliśmy oddać, żeby zrobić misję. Super, podoba mi się, cieszę się bardzo. Teraz machamy, ale zobaczcie, jak szybko zasuwam. Hmm, hmm, hmm. No tak, to ja mogę sobie zasuwać, kurczę. Admiro. On ma sto dwadzieścia trzy biliony. Oj, oj, oj. To tutaj to będziemy bardzo długo go ciachać, mi się wydaje, wiecie. Może zrobimy tak, że najpierw sobie spróbuję ten miecz jakiś farmić lepszy. I wtedy to będzie może miało jakiś większy sens. Chociaż jakbym bił po te sto milionów, no ale to nawet to jest dziesięć kliknięć, żeby jeden bilion. To mam ponad tysiąc kliknięć, żebyśmy go pokonali. Nie. To już bardziej wolę się z nimi trochę pomęczyć. Uzbierać sobie, zresztą mam i tak pięćset milionów, tak? To możemy iść i zaraz próbować zwierzaczki sobie zrobić i nawet ulepszyć postać. Ale no, przydałoby się, fajnie jakbyśmy albo ten złoty miecz zrobili na trzeci poziom, albo yy, ten miecz, który teraz mam. Jak on się nazywa? Zwinne ostrze na boski. Ale tak to zobacz, mamy tu wyposażenie. Boost na Power Boost. Czekajcie. dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy. Użyjmy raz. To co jest? Coin boost? Nie, nie chcę. O! dwieście tysięcy. No i dobrze. No ja mogę machać. Będziemy machać. Uzbieramy sobie trochę. No. Wiecie co? Może ja zrobię krótkie cięcie i pomacham tak do dwustu milionów i wtedy się znowu z wami będę widział. No, prawdopodobnie tak zrobimy. Witam was z powrotem. Podczas machania swoim mieczem stwierdziłem, że nie będę tego robił bezczynnie stojąc tam na spawnie, tylko po prostu sobie pokonywałem złodziei, jak i kapitanów. Dzięki czemu zdobyliśmy pięć zwinnych ostrzy. O, i co ciekawe, aha, bo to jest automatycznie zwiększone. No dobra, robimy sobie boski. Mamy jeden i osiem ka, wyposażamy. Mamy też dużo innych rzeczy, ale to już wiecie co. Zostawię to chyba na razie, dopóki nie zabiję ich.
Ale mam jeden przecinek dziewięć biliona. Myślę jeden, jeden i dwa tak prawie, zaokrągłem, pomyliłem jeden dziewięć, to jest za dużo. jeden i dwa prawie biliona. Idziemy, ulepszę sobie moją postać. Tutaj na maksa. No i to też, no trudno. Prędkość max. Tego, tego nie chcę, to, to jest mi niepotrzebne. Ehm, nie. I w sumie tego też nie. Tu misję mamy. Ale idziemy pokonać kapitanów, admirałów już nawet bym powiedział. I machajmy dalej, po dwieście pięćdziesiąt tysięcy zdobywam na jedno machnięcie. Może być, w porządku, podoba mi się, ale jestem ciekawy, ile będę teraz zadawał obrażenia admirałom. No, stawiam na takie sześćset milionów. O, to żem się przeliczył. trzy i siedem, trzysta siedemdziesiąt tysięcy. No dobrze. Lepsze to niż biłem osiemdziesiąt tysięcy, jakby nie patrzeć, tak? Także możemy machać to już, no dwa, trzy, nie no, trzy uderzenia i zbijamy jeden bilion, także już jest naprawdę znośnie. W ciągu sekundy widzimy po prawej D P S, jest jeden i cztery do jeden i pięć biliona, czyli w ciągu sekundy półtorej biliona. Czyli zbicie takiego jednego admirała to zaledwie, no nie wiem, <laughs> minuta ponad, jak nie więcej. Zobaczymy, no będziemy cały czas uderzać. Zastanawiam się, czy znowu nie użyć tej buteleczki, która zwiększa nam zdobywanie, zwiększa nam zdobywanie em, mocy. Tak, zwiększa nam zdobywanie mocy i ona jest w sumie bardzo przydatna i bardzo dobra. I zastanawiam się, no bo dzięki niej tak naprawdę o wiele szybciej zdobyłem to wszystko. W międzyczasie jeszcze wskoczyło nam ten, nazwijmy to boostem, tak, że jak klikamy, to nam się moc procentowo, przez mnożnik mamy tam te boski, tam legendarny i tak dalej, to na dole czasami wyskakuje. Także to też już tam przyspieszyła trochę. A zobaczmy, już pierwszy admirał zaraz zginie. sto dziesięć milionów hajsu. No, czterysta tysięcy. On bije jeden, jeden, trzy. On ma jakiś zwykły tasak. I legendarne zwierzątka. No nie no. Nie podoba mi się to. Przyszedł sobie jakiś hopek. A! Dobra, czekajcie. Przyszedł sobie hopek, nagle macha mieczem i jest wszystko w porządku. Super. Ale przedmioty. Mount. Wyposaż.
No, zdobyliśmy, miałem wam powiedzieć. Tak mi się trochę zapomniało. Yy, wejdziemy nie w inwentory, ale wejdziemy w wyposażenie, multisprzedaż. Wszystko wybierzemy, ale odznaczymy po jednym z każdego, bo może przyda nam się to do jakiejś misji, tak jak przed chwilą było z młotem. Em. Dobrze, no co, pozostaje nam machać cały czas. Mam to na... Właśnie, mam to na moc. Zawsze jeszcze możemy sobie dać to na zwiększenie ataku. Zawsze to będzie szybciej. A jeszcze trzeba dwóch pokonać. No dobrze. No i tego pokonać. Bierzemy to na moc. Pyk. No i machamy. Pół milion, biliona. Dobrze, no to już jest, zobaczcie, o wiele szybciej. Chociaż nie, no o wiele szybciej, no. Uderzaliśmy po trzysta milionów, a teraz nagle po pięćset? To jest, kurczę, prawie dwa razy tyle. Atakujemy jeszcze więcej. I tak myślę, że te przedmioty, co teraz sobie zmieniam na moc i moc atak, to chyba one są do ulepszenia tam, gdzie dungeon, bo tam widziałem takie kowadło. I może to właśnie tam trzeba ulepszać. Za chwilę się przyjdziemy tam, tylko zabijemy jeszcze tego admirała i następnego. I się przyjdziemy, zobaczymy, co to tam jest i dlaczego to tam jest. Może, może ulepszymy, może będzie nam więcej dawał, jeżeli będziemy w stanie. To fajnie by było, nie powiem, bardzo mi by się to podobało. Bym nagle z pół miliona na bilion skoczył obrażeń, no to byłoby coś. To byłoby nie byle co. Ale mamy pokonanego już drugiego. No i on pokonuje jednego. Dobrze, no to czekamy. Czekamy sobie. Oho, jest, widzicie, moc. No to to jak najszybciej klikamy, klikamy szybciutko, szybciutko, bardzo szybko klikamy, mamy go. No i dobrze, i klikamy, ja uruchamiam moje szybsze klikanie. Może będziecie słyszeć teraz myszkę, może nie, ale będę klikał bardzo szybko, żeby jak najwięcej tego zabójczego mnożnika nazbierać, jak najwięcej, jak najbardziej, bo wtedy to, wtedy to będzie, tak. Zobaczcie, jak moja moc rośnie. Chwila, moment, po miliony skacze w górę co chwila, moc boski dwa i pół. Ciekawe, czy coś jest dalej niż boski, zaraz zobaczymy. Również mój ataki na tym admirale idą o wiele szybciej. Zobaczcie, już mam pięćset pięćdziesiąt milionów mocy. Ataki już są ponad sześćset czterdzieści. O, no nie, w sumie nie wiedziałem, czy coś dalej skoczyło, czy nie, ale i tak wystarczająco mi się to spodobało, bo o, bo nam to dużo dało i admirał właśnie umiera. O, miecz piły łańcuchowej.
O kurczaczki. O kurde. E, było wszystko przemyślane. To było wykalkulowane. Tak. I plus dziesięć mocy na stałe. Super. Mamy u niej? Mamy już u niej wszystko. Ale jakiś loch został otwarty. Liczę na to. To jest ten dungeon z dungeon, dungeon, dungeony, tu to dungeony i że to jest dungeon z ten łatwy. Bo poszliśmy w poprzednim odcinku na dungeon, ale ten średni bodajże. No, to tam nie do przejścia było. Kompletnie. Tak, czternaście sekund. Dobrze, biegniemy, biegniemy szybko. Zdążę? Dobra, szybko zobaczmy. E. Będę mógł tu level upować. Dobra, szybko, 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 żeby mi się to nie zamknęło. Tak, potwierdzam wejście. Chcę zobaczyć, jak tu będzie to wyglądało. O! I nawet nie jestem sam. Frost Mike. OK, Frost Mike. Let's go. No i zobaczcie, legendarne, epickie, ciekawe jakie tu mają poziomy. Eee, takie to to dziady zwykłe są na razie. Dobrze. Dobrze, dobrze, pokonujemy. Ja myślę, że czas się zwiększa, czy nie? O kurde, nie zwiększa się? No to jestem niemile zaskoczony. Bo nie powiem, wolałbym jakby się zwiększał, w sensie z każdym poziomem jakby się resetował. Wtedy byśmy mogli naprawdę daleko zajść. No tak, tak mamy pięć minut na to, a nie wiadomo jak długo nam się to zejdzie. No ale oczywiście, po co on ma czyścić swoją stronę, ja swoją? No lepiej jak będzie razem ze mną latał, co nie? O, poszedł nie wiadomo gdzie, wibrujący odłamek dostałem jakiś fajnie, fajnie, nie wiem do czego, ale fajnie. O, dobrze, co to? Nie wiem. Wolę, wiecie, nie klikać, on coś biegnie do tego, co to jest? A, rozumiem. O, szkielet teraz, czyli teraz jesteśmy już na tej mapie, gdzie ja byłem z piratami, no i super. Czyli fajnie, bo mi się to podoba, bo teraz dzięki niemu dojdę sobie do poziomu dwunastego i zrobię misję. Także cieszę się, kolego, że ze mną jesteś i możemy tak dalej dojść. O, a propos zresetowania czasu, myślę, że to te pięć pokojów, jak teraz byliśmy, to się właśnie czas zresetował, bo mieliśmy cztery minuty, a teraz mamy cztery i pół. Także bardzo fajnie, podoba mi się to. Super. No ja też super trafiłem do tego pirata, aż wcale. No dobra, ale on się nim zajął. Dobra, lecimy dalej, mamy szefa piratów. Ja myślę, że oni są właśnie coś osłabieni, bo... Kurczę...
Za szybko to coś idzie. Ciekawe, ile tu jest poziomów. O, i mamy pięć minut znowu. No i super. Oho, dobrze. No na następnej mapie będziemy już wiedzieć, jakie mamy przeciwników. Mamy... Będziemy ninja teraz zabijali. Dobrze, mogą być i ninja. Może być wszystko. Ja tam wszystko zabiję i pokonam. Ja go pewnie zabiję, no ale wiecie. Teraz jakoś mój internet nie wiadomo czemu stwierdza, że będą lagi. Będzie mi się zacinało, choć nie powinno. No ale nic na to niestety nie poradzę. Ja go pewnie zabiję, on tego też pewnie zabiję, no. Tak jak mówiłem, nagle stwierdził, że będzie mi się zacinać. I tak robi. No ale dobrze. Ogólnie myślę, że jak zrobimy ten dungeon, już tak naprawdę nie wiem, jak daleko my zajdziemy w tym dungeonie, to po tym dungeonie będziemy kończyć już odcinek. Ten ma dwieście czterdzieści milionów skubany. No ale widzicie, mamy tu jakiegoś kozaka, podchodzi jedno pyk, uderzenie i nie ma cieniasów. Zegar. I, aha, dobrze, czy to są takie przedmioty do ulepszania. No spoko. Ale wiecie co, ja i tak myślę, że ja będę ulepszał te rzeczy eventowe. No i widzicie, ja już tu nie jestem w stanie, sobie mogę po prostu tać, machać, on będzie też to robił. No niestety, ja ci nie pomogę już. Ja jestem za słaby. Ja tu przyszedłem, żeby zrobić tylko misję. Nic więcej. Bronie nie mamy. Snow Portal Open. Mhm. To też warto byłoby się wybrać, ale pewnie już tego się nie, nie, nie uda się nam. To nie będziemy w stanie, gdyż ponieważ um, w przeciągu chyba tam paru godzin kończy się ten event, tak mi się wydaje, i będzie nowy update. Czyli no, można powiedzieć nowe rzeczy. No i zobaczymy, co to będzie. Mi się wydaje, że ten, na tym dungeonie jakoś mniej zdobywa się mocy podczas kliknięcia. Zobaczcie, że cały czas mam tyle samo. Moc mi rośnie, a tutaj wciąż tak samo się zdobywa. Gdzieś jeden ziutek jest. Aha, nie ma jednak. Po prostu oczywiście internet mi się przyciął. Ale lodowy król. No widzicie? Jeden strzał lodowego króla nie ma. O, mamy mnożnik, podoba mi się mnożnik. Ale ja bym chciał jednak już stąd wyjść. A myślę, że jak się kończy dany etap, to tam był takie coś na ziemi.
Zobaczymy. Będę teraz postarał się ustać na te coś na ziemi, żeby mnie przeniosło. Liczę na to, że mnie przeniesie. Mamy moc razy dwa. Zdobywamy po czterysta tysięcy na machnięcie. Jest to super wynik. Teraz mamy po sześćset prawie. Czy wy to widzicie? Prawie sześćset. Uważam, że to jest świetny wynik. Anioły. Q A już. O, widzicie? Q A. A jak byłem na tym średnim, to Q A to jeszcze było nic, bo tam było jakieś T D. Czyli T D to jeszcze jest dalej, o wiele dalej niż Q A. Q A to prawdopodobnie jest od kwadryliona. Jeszcze kilka, kilka, kilka takich różnych stopni liczb jest i dopiero jest T D, czyli tradycylion prawdopodobnie? Tak mi się wydaje. Ale mogę też się oczywiście mylić, tak. To jest w ludzkiej naturze, żeby, że człowiek może się pomylić i niekoniecznie zawsze będzie miał rację. No. No dobrze, no ale tak myślę, że już po tej tym ostatnim przeciwniku będziemy mieli bossa, ale tutaj coś kolega widzę, że niechętnie zaczął machać. Halo, kolego. No, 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 dawaj, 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 pokonaj go. Dobrze, dobrze, idziemy na bossa, bossa zabijamy i idziemy stąd. Tu mamy jakiegoś wikinga, Zeusa. Witam was po chwilowym cięciu, gdyż no doszliśmy, jak widzieliście, do tego Zeusa i nasz kolega wyszedł. Ja nie byłem w, nie byłbym w stanie go w ogóle pokonać, dlatego stwierdziłem, że zatrzymam nagranie i pokażę wam to teraz e, jakby efekt końcowy. Tak to wyglądało. Jesteśmy teraz tutaj i wejdźmy szybko, zobaczmy, co tutaj wszystko wygląda. Aha, coin za te szkła takie, które dostaliśmy, ten przyrost szczęścia, fajne, fajne. Można takie coś i tam widzę, że chyba za cztery godziny się zmienia w ogóle, ale zobaczmy Dungeon Mastera. I robiliśmy questa i pięć na szybko. Dobrze. Następny jest dwadzieścia cztery. Nie bierzemy na razie tego, ale jeszcze pójdziemy do kowadła i spróbujemy ulepszyć to. Level up. Stracę to na zawsze, ale nie leveluje się.
Aha, to i klikam sobie tak. Level up, rozumiem. Dwójeczka. No i jestem niestety czubem. Zwiększyło się trochę, ale co z tego? Jak straciliśmy coś, co zwiększa nam atak tak naprawdę. I w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Ja między odcinkami jeszcze sobie pomacham. Prawdopodobnie wejdę za pół godziny i zniszczę te prezenty, żebyś, żebym mógł zdobyć jeszcze raz tą bombkę. Liczę na to, że się uda, że nie zapomnę. A w tym momencie żegnam Was i widzimy się następnym razem.